Witam Ciebie, Ulu, miło mi Cię poznać. Przygotujemy dzisiaj rybę okonia morskiego z warzywami escabeche. Chciałbym, żebyś mi pomogła usmażyć rybę od strony skóry.
Chętnie.
Musimy dobrze rozgrzać, aby skóra ryby nie przykleiła nam się do patelni. A w międzyczasie dokończymy warzywa escabeche.
Okej.
Pokażę Ci, jak siekać czuszkę. Trzeba ją drobno przesiekać, tak żeby była równomiernie rozrzucona po warzywach. Spróbujesz?
Tak, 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 chętnie.
Proszę. A ja w międzyczasie zacznę smażyć rybę.
Czy wszystkie?
Tyle wystarczy. I polej to sokiem z, z pomarańczy.
Okej. I teraz rozumiem, że na górę
Kolendra i chili.
kolendrę chili.
A ja już mam rybę gotową.
Proszę.
Przekroimy ją po skosie, aby ładniej wyglądała na talerzu.
Pozwolisz, że ja to zrobię?
Tak, proszę bardzo.
Skosie. Nałożyć?
Tak. A ten drugi kawałek położymy o tak.
Pięknie.